Dzień dobry, to znowu ja i... O, Ruda. <laughs> Witam Was w kolejnym dniu Vlogmasa. Mamy dzień piąty i powiem Wam, że już yy, w zasadzie jest popołudnie. Jak to u mnie bywa w tygodniu, ja popołudniami dopiero zaczynam kręcić vlogi, z tego względu, że po prostu pracuję. Zresztą wiecie o tym. Yy, ale dzisiaj z samego rana, jak odwiozłam Olka, to pojechałam poszukać tego prezentu. Powiem Wam, że odwiedziłam trzy Biedronki, żeby znaleźć to autko, które wiem, że sobie zażyczył i napisał o nim w liście do Mikołaja. I dopiero w trzeciej Biedronce udało mi się kupić yy, to właśnie konkretne, wymarzone autko, więc mega się cieszę. Yy, I jeszcze yy, dodatkowy jeden prezent, takie autko od Super Zinksów. Wiecie, on lubi się tym bawić, więc jestem przekonana, że mu się spodoba. I jeszcze takie malutkie Lego dobrałam mu, więc mm, kupiłam to, co zamierzałam. Bardzo się cieszę. E, Ale jeszcze mam je zapakowane, bo nie mam kolorowego papieru. Mój mąż ma kupić, jak będzie wracał z pracy, więc jak dzisiaj Olek pójdzie spać, to myślę, że uda mi się popakować już te prezenty, tak żeby w niedzielę był gotowy. Coś mi do oka wpadło. I jeszcze, co zrobiłam jeszcze? E, Zamówiłam, słuchajcie, na stronie Elfi, to są te list, ym, listy od Mikołaja i filmiki od Mikołaja. To zamówiłam Olkowi filmik. Co roku mu taki filmik y, zamawiamy. Wiecie, tam się wgrywa zdjęcia, zdjęcie listu od Mikołaja. Y, no, bardzo, bardzo fajny prezent dla dziecka. Może nie jest to najtańszy, bo taki filmik to kosztuje, czekajcie, pięćdziesiąt złotych? Chyba tak, chyba pięćdziesiąt złotych za niego zapłaciłam. To jest chyba nawet drożej niż w tamtym roku, bo wydaje mi się, że było taniej. No ale wszystko drożeje, więc jakby to jest normalne. E, ale wiecie, raz w roku, ta, a to jest taka radość dla dziecka, dla dziecka, które wierzy w świętego Mikołaja, no bo jak już przestaje, no to jakby idea tych filmików i tych wiadomości od Mikołaja gaśnie, no ale pięknie są zrobione i no i Olek co roku jest zachwycony. W tym roku już też podpytywał, a ciekawe, czy Mikołaj mi filmik wyśle. No więc wyślę, wyślę, bo już zamówiłam. Do dwudziestu czterech godzin się czeka, więc jutro powinien być, a yy, znaczy i na niedzielę spokojnie. Ale jak przyjdzie jutro, to jutro mu puścimy, bo to jest, wiecie, Mikołaj tam mówi, że on przyjdzie, tak, żeby byłeś grzeczny i przyjdę, więc tak wiecie, dostanie w sobotę filmik, a w niedzielę prezent na Mikołajki i myślę, że będzie bardzo zadowolony. Także to mam już przygotowane. Z pracą tą moją służbową się już obrobiłam na dzisiaj. Ruda! No siedzi tu, drapie się koło mnie.
Ym, obrobiłam się już. I za chwilę jadę po Oleczka. No i już wiecie, na szczęście to jest piątek, więc radość ogromna, bo już przed nami weekend, który zapowiada się równie fajnie. Także e, super, bardzo się cieszę i powiem Wam, że e, ten tydzień był jakiś wyjątkowo ciężki dla mnie, jakoś tak dużo pracy i, i tak dużo, że dużo terminów mi się naraz poskładało. No ale na szczęście mamy przed sobą weekend, więc już nie ma co rozpamiętywać. Yy, dobra, kochani, yy, chyba tyle na razie. Przyjedzie, dopiero jak Olek przyjedzie, to będziemy coś tam działać, a póki co to, to ja sobie jeszcze coś zjem i, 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 i jadę, i jadę po małego. Także widzimy się dla Was za sekundkę. Kochani, my już jesteśmy w domu, Olek od razu wypatrzył dzisiaj czwóreczka i otwieramy.
Mogę otwierać?
Możesz już otwierać, śmiało. Pokaż tylko, co tu jest. A to chyba jakieś autko będzie. No, wyjmij, a złożysz za chwilę. Dawaj, to teraz w tym, w Milce.
Wilka?
No. Gdzie jest czwóreczka? Umiesz znaleźć?
Tak.
No, ja już znalazłam. Brawo! <laughs>
A tutaj się.
No, trzymam ci, żeby ci nie poleciało.
Lokomotywa.
Milka ma ładne te figurki, prawda? Takie. Nie, to nie jest, kochanie, lokomotywa.
Pie...
To jest chyba wiolonczela. Pokaż za kamerę.
To sto.
Albo skrzypce. Ja się nie znam.
Tak skrzypce.
Ale poczekaj, no bo akurat ostrość zapałam. Albo gitara. <laughs> Skrzypce.
Skrzypce to.
I ostatni kalendarz. Nie, jeszcze przedostatni, bo już jeden otworzyliśmy w międzyczasie, gdzie kamera była wyłączona. A teraz został Kinder. Dawaj, otwieraj.
Otwórz. A ja będę głosem to. Nie.
No nie, no nie, jakoś tak... Nie wiem, czy wciskanie tutaj coś da, Olek. Chyba trzeba tak podważyć, wiesz? Pomogę ci. Oj, faktycznie ciężko, no. Już się udaje, takie drzwiczki się otwiera. Uhu, zobacz.
Jajko!
Jajko! No to smacznego. Dobra, mamy czwóreczkę, no to dawaj.
Otwieramy.
Co to jest? O, jakaś saszetka, pewnie odżywka. A, maska do włosów. Czekajcie, o. Maska do włosów. A, to się bardzo cieszę. Wczoraj był szampon, dzisiaj maska. Akurat muszę iść głowę umyć, to się przyda. <laughs> Dzisiaj jako zabawę mamy ciasteczka, takie ludziki, słuchajcie, i będziemy te ludziki malować zaraz. Mamy takie lukry kolorowe, te są z Lidla, a te nie pamiętam, gdzie kupiłam. Dobra, odpakujemy i zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Tak.
O, takie są te y, ludziki. Takie.
A dasz mi czerwony, podasz mi czerwony?
Hops. Podam ci czerwony, proszę. A co, nos mu chcesz zrobić czerwony?
Zaraz zobaczysz.
Mamy plan, w planach pieczenie pierniczków też w tym roku, prawda? Ale na razie kupiłam takie gotowe, korzenne ciasteczka i pisaki takie do zabawy. A jak będzie chwila, to upieczemy. Dobra, rób nosek.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep.
Dziękuję. <laughs>
All the stockings you will find hanging in a row.
A z lukrem?
Mine will be the shortest one. You'll be sure to know.
I co? Lepiej smakuje taki pok- po- pokolorowany?
Mhm.
Lepszy no pewnie. Powiem wam, że bardzo fajna zabawa. Podobało ci się? Będziemy się jeszcze tak bawić. Polecam wam. Jeżeli e, nawet nie upieczycie same, to mówię, można kupić w pudełeczku gotowe w Biedronce, pisaki i wieczór z głowy. Naprawdę fajne. No i, no i mąż na ścianie w kuchni, proszę bardzo, powiesił e, wieniec. Prawda, że ładnie?
Prawda?
Prawda. Dokładnie, Oleczku, prawda. Kochani, jest już bardzo późno. Idę się wykąpać, idę sobie umyć głowę i, yy, i co jeszcze? I idę sobie książkę poczytać. O, taki jest plan. Yy, jestem zmęczona tym tygodniem. Powiem wam, że ani nie mam energii do nagrywania, ani nie mam dzisiaj yy, siły na nic, więc stwierdziłam, że idę się wykąpać, idę sobie książkę poczytać, odpocząć i dzisiejszego vloga po prostu połączę z jutrzejszym. Tak będzie chyba najrozsądniej, bo wiecie, coś na siłę, czy tak wiecie, smęcić wam tutaj, to nie ma sensu. Także, kochani, nie ma tego złego. Jutro kontynuujemy. Olinek, cieszysz się?
Tak.
Tak!
Postanowił zrobić sobie przerwę dość niezwykłą. Trochę się wstydzę, bo tak ładny jak ty to ja nie byłem.
Dzień dobry, witam was z cebulą na głowie w kolejnym dniu. Jest ze mną Olek i Ruda, standardowa ekipa, słuchajcie. Yy, wczoraj yy, tak szybko zakończyłam tego vloga, bo
Jabłko i stypios. <laughs>
<laughs> bo nie miałam wczoraj jakiegoś nastroju do nagrywania i w ogóle wszystko mnie denerwowało, ale dzisiaj mam zupełnie inny humor. Rano Olek dostał wiadomość od świętego Mikołaja.
Tak.
Tak, i co Mikołaj powiedział? Że jaki byłeś w tym roku? Grzeczny czy niegrzeczny? Grzeczny był Miko- Mikołaj powiedział, że był grzeczny i że będzie u niego w tym roku z prezentami. Także bardzo tutaj Olek jest szczęśliwy. A ja, kochani, już wysłałam, oddelegowałam męża na zakupy. Yy, I co?
Jabłko.
Olek dzisiaj idzie spać do dziadków, tak?
Tak. I, i do dziadków przyjdzie teraz Mikołaj.
A, no i bo Mikołaj przychodzi dzisiaj w nocy, yy, więc przyjdzie do Olka u dziadków, ale może trafi też tu i tutaj coś zostawi.
Nuda?
Także zobaczymy, jak to wszystko się poukłada, a my wieczorem, powiem wam, wychodzimy, umówiliśmy się z jednymi znajomymi, tak i wiecie, każdy z nas siedzi cały czas w domu, więc mamy ochotę się po prostu spotkać, bo dawno się nie widzieliśmy, także wychodzimy wieczorem, takie małe wychodne mamy. Powiem wam, że mamy taką potrzebę normalności chociaż raz na jakiś czas, więc, więc idziemy dzisiaj, idziemy tutaj, to niedaleko do sąsiadów, także zobaczymy się dzisiaj. Dlatego będzie pewnie wieczorem e, jakieś szykowanko. Nie wiem, czy będę robiła get ready with me, zobaczymy, jak czasowo się wyrobię, bo też chcę naszykować coś do jedzenia, wiecie, żeby tak, bo no wiecie, żeby z pustą ręką nie pójść w gości. Także wczoraj zrobiłam sobie loki wieczorem e, i spa, spałam w takiej cebuli, żeby mi się nie zniszczyły. Zresztą pokazywałam wam ten sposób chyba w jednym z pierwszych vlogmasów. Dobra, nie pokazuję wam się już tak jeszcze taka wymemłana, tylko zmykam ogarniać kuchnię, szykować wszystko i widzimy się później. Także dzisiaj będzie taki vlogmas z wczoraj i z dzisiaj. Mam nadzieję, że też będzie spoko.
Wiecie co, jest godzina już prawie czternasta, a ja dalej jak wypłosz z cebulą na głowie, ale yy, bardzo dużo zrobiłam. Znaczy bardzo dużo, no sporo jak na to, to, że jest godzina czternasta. Od śniadania jak wlazłam do kuchni i zaczęłam smażyć, gotować i piec, to jeszcze nie wyszłam. Ale pokażę wam już, co zrobiłam. Upiekłam chlebek, zrobiłam hummus, też wezmę ze sobą. Tutaj smaży się mięsko, yy, gyros na sałatkę, a tu jeszcze na jutro wstawiłam zupkę, żeby, yy, wiecie, po imprezie nam się nie będzie chciało gotować, a tak już będziemy mieli chociaż ciepłą zupę na jutro. Także zrobię do końca y, sałatkę i kończę to y, i idę się pomału ogarniać i szykować na wyjście. Pięknie, pięknie. Kochani, skończyłam w kuchni, skończyłam. Wszystko, co miałam ugotować i upiec, zrobiłam. Jeszcze dochodzi zupka, ale ona się będzie długo gotowała, bo to taka na kościach. Yy, I co jeszcze? Nałożyłam sobie, widzicie, maseczkę. Pod maseczką mam jeszcze płatki kolagenowe takie na oczy, pod oczy dokładnie. Yy, no i co? dziesięć minut mam, dziesięć piętnaście minut dla siebie, żeby ta maseczka zadziałała. W międzyczasie odpalę sobie vlogmas i będę nadrabiać zaległości, bo powiem wam, że yy, robią mi się zaległości we vlogmasach. Jak się nagrywa, to się nie ma czasu tak oglądać.
To niestety prawda. Yy, także chwilę mam dla siebie, a potem idę szykować Olka do dziadków. Yy, no i siebie też przy okazji też trzeba wyszykować. Co by nie pójść taka rozchech-, rozchechłana. <laughs> Dobra, kochani, odezwę się za chwilę. Kolejny dzień i kolejne kalendarze. Co dzisiaj jest? Ja czekaj, dzisiaj piątka, tak? Piąty, no.
Tutaj.
No to dawaj, bardzo dobrze, to jest pięć. O, ludzik kolejny, ale fajnie, dobra, bierz go.
Luzik.
Ostrożnie, ostrożnie, kochani.
T N T. To T N T.
Aha. Dobra, zaraz go złożysz, otwieramy kolejne.
Tak.
To który teraz? Ten czy ten?
Ten.
I gdzie jest piątka? Super. O, już widzę jakiś konik.
Tak.
Na biegunach, super. Daj, odłożymy z boku.
Ten.
Co znalazłeś już? A, jaki pewny. Też dwa. Fajnie w tym kalendarzu, powiem, Kinder nie ma, Kinder nie ma biedy, powiem wam. Nigdzie, nigdzie po dwie czekoladki, także spoko.
Kinder nie jest jak...
Albo są Kinder niespodzianki, albo są, widzicie, po dwie czekoladki takie.
A!
A co to dzisiaj, Mikołajki?
Albo...
Nie, jakieś... Co to jest? Misio i bałwanek. No, także bardzo fajny. Ten naprawdę udany kalendarz.
Tak.
Ale ty jesteś szybki, zanim ja tutaj zdążę przyjść, to ty już znalazłeś. Super, otwieraj. Piąteczkę. O, znowu jakaś saszetka. Sól do kąpieli. Wykorzystamy. Super, one mają bardzo ładne zapachy, powiem wam, te kosmetyki z tego kalendarza.
O,
A ta ma jaki? Yy, o zapachu soli morskiej z, z naturalnym... Nie, nie o zapachu. Z naturalną solą morską i olejem kokosowym.
a wiesz, że jak ja byłam w morzu, to ja łapam meduzę, a niektóre parzą, a niektóre nie?
Ale byliśmy nad Bałtykiem, ale Bałtykiem chyba nie ma parzących meduz.
No tylko nie parzą się, takie dobre są, to nie?
<laughs> Dobre, bo nie parzące, masz rację.
A słuchaj, pamiętaj, jutro dam ci trzysta siedemdziesiąt złotych.
Kochani, miałam nagrać, jak się szykuję, ale nie zdążyłam. Przyszli jeszcze rodzice. E, szykowałam jeszcze Olka i jakoś czas mi uciekł, więc przyszłam się wam tylko pokazać, jak się wyszykowałam. E, rozpuściłam cebulę. <laughs> Widzicie, jakie fajne volume jest po chodzeniu cały dzień w takich włosach do góry. Zrobiłam makijaż, to jest ta nowa paletka Nabla Dreamy dwa. Mm, takie śliwkowe smoki sobie zrobiłam. Nawet sobie, słuchajcie, rzęsy dokleiłam dzisiaj. Taka jestem szczęśliwa, że gdzieś wychodzę. Yy, I co? I na ustach mam tylko błyszczyk i konturówkę.
I tak wyszło. Na sobie bluzeczkę mam z takimi rękawami dziurawymi. No tak się śmieję, że dziurawe rękawy. E, kupiłam ją w lumpeksie. No i to wszystko. Jeszcze czarne zwykłe spodnie do tego. Taki, o, ramionczko opadło. No i taki, o, look. Ale powiem wam, że bardzo mi się podoba. Z biżuterii mam tylko takie delikatne złote kolczyki. I jeszcze założyłam sobie taką bransoletkę. To też z tego zestawu świątecznego z Sinsay, co wam pokazywałam. I co, ładnie? Bo mi się bardzo podoba, zadowolona jestem. Także dobra, mąż się kąpie i zaraz wychodzimy. Kochani, przecież ja się z wami nie pożegnałam. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie jakiś ślad po sobie. Najlepiej łapkę i komentarz. A co? <laughs> Dobra, kochani, zmykam. Widzimy się jutro w nas kolej- w kolejnym vlogmasie. Buziaki, do zobaczenia.